Jest. To jest godzina, Ala? 7:30, 6:30.
Tak, i wstałyśmy o 5:30.
Wstałyśmy o 5:30. Zaczynamy nasz dzień. Mam ze sobą Alę. Zaczynamy nasz dzień z wycieczką, <laughs> szybką wycieczką jednodniową do Brukseli, do naszej koleżanki.
Tak, ja idę nagrać z zewnątrz, jak wsiadam do auta.
Dawaj.
Bo auto jest fajne.
<laughs> Tak, czyli we dwie nagrywamy dzisiaj. Ja z telefonu, bo zapomniałam aparatu, Ala bardziej profesjonalnie. I jedziemy do Eindhoven. Jedziemy busem, Flixbusem. Flixbus Eindhoven kosztuje dyszkę, więc naprawdę tanio. I o godzinie 10 będziemy już w Brukseli. To do później. Zgadnijcie, komu uciekł autobus. Nam. <laughs> Także spóźniliśmy się całe 3 minuty na busa do Brukseli, bo nie znamy trochę miasta i miałyśmy tutaj sprint po zaspanym Eindhoven. W każdym razie mamy kupiony już bilet na godzinę 11:30, więc mamy jeszcze mały trip po Eindhoven. Idziemy szukać jakiegokolwiek otwartego miejsca. Jakie są tego plusy, Ala? Chciała przeżyć...
Że chciałam przeżyć przygodę, stwierdziłam, że moje życie jest nudne, nic się w nim nie dzieje, ale mieliśmy sprint przez całe miasto, nie zdążyłyśmy na autobus, który widziałyśmy z daleka, także był ten urywek, moment życia, kiedy wiesz, że tak, że nie masz panowania na rzeczy zewnętrzne swojego życia, chociaż pędzisz i widzisz to i chcesz po to sięgnąć, ale jednak nie możesz.
Tak. Takie słodko-gorzkie, takie what the fuck, zdążę, a potem... A. Tak, także mamy już kupiony bilet na godzinę 11. Jesteśmy dychę w plecy, ale to nic, nie?
Nic.
Na szczęście to tylko dyszka.
Jesteśmy entuzjastkami, idziemy dalej w życie jakoś.
Tak, nie pada, to jest plus.
Nie pada, tak jest sucho.
Nie pada, jest fajnie, jest ciepło w miarę.
No.
I tyle. Odezwiemy się potem, jak zdążymy.
Czemu nie jesteś spocona? Ja jestem mokra.
Bo ja się nie pocę.
Aha.
Bo ja się nie pocę. <laughs> Odezwiemy.
Tak będzie nazywało się to wideo, bo ja się nie pocę.
<laughs> Ja się nie pocę. Nie pocę. Idziemy na miasto i odezwiemy się potem, jeżeli zdążymy na kolejnego busa, bo jak nie, to ja wracam do domu. <laughs>
Przed tym busem będziemy na tym przystanku tam czekać.
Od godziny.
No, ja chciałam powiedzieć 15 minut, ale okej, niech będzie godzina.
A, no to ja będę godzinę czekać. To idziemy do Eindhoven.
Ej, proszę pokaż mi tutaj to.
Ala prosiła, żeby pokazać rowery. Tak wygląda mały parking przy dworcu, ale mały, bo nie widziałeś w Amsterdamie jak jest. Rowerowy w Holandii. A tak jest skrzyżowanie, jakaś tam artystyczna koncepcja w Eindhoven, a tutaj jest przystanek, z którego spierdzieli na bus.